Movember, czyli po polsku wąsopad. Szacuje się, że co trzeci mężczyzna w wieku od 50 do 80 lat oraz 80% mężczyzn po 80 roku życia zachoruje na raka prostaty. Ryzyko zachorowania wzrasta wraz z wiekiem i dotyczy mężczyzn po 45 roku życia. Nowotwór ten zajmuje niezmiennie czwarte miejsce pod względem śmiertelności na świecie. Coraz więcej wiemy na temat czynników mogących wpłynąć na rozwój choroby nowotworowej, jak również na temat profilaktyki i badań profilaktycznych. To właśnie w tym celu powstała kampania Movember. Idea kampanii Movember jest prosta. Przez cały listopad mężczyźni zapuszczają wąsy nie tylko na znak solidarności, ale również, aby wzbudzić ciekawość otoczenia oraz zapoczątkować dyskusję na temat profilaktyki oraz zachorowalności na nowotwory prostaty oraz jąder. Codziennie każdy z nas spełnia się na drodze życiowej i dąży do spełnienia swoich celów. Zbadaj się. Nie pozwól, aby rak prostaty wygrał z tobą walkę. Weź sprawy w swoje ręce, chłopie.
Badaj, mężu, swą prostatę, aby wyjść na dobrego tatę!